Echo.
Dobra, dobra.
Siema, z tej strony Furek. Dzisiaj pokażę wam gierkę, w której zrobiliśmy 24 kile win na arenie trio z Karim
Siema, siema. Siema, siema.
i z Tidonem.
Siema.
Na rekina.
A rekin to jest miejscówka, którą mainujemy zawsze?
Tak.
Ja zawsze biorę grapplera.
Ja Skara biorę zawsze.
A ty tak.
Tak chciałem. Dobra, dobra.
Tidon i tak dostanie Skara ze skarbca zawsze. Bo zawsze jest skarb w skarbcu.
Tak.
Odwróć się, czy ktoś leci.
Nie, nikt nie leci.
Ja ląduję tutaj.
Dobra, na luzie. Nikt nie leci.
Nie, dobra, jednak tam nie ląduję, bo tam nic nie ma.
Lasem będą pułapkę robić.
Tak?
Ej, pomocy, pomocy, pomocy! Dobra, nie pomagajcie.
To są boty, Tidon.
No wiem, dobra, myślę, że...
Teraz tylko, żeby mnie zakolowano.
Będą robić pułapkę, Kari. Gdzie polecieli?
No na ten tutaj.
Przeszukajcie bota, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest podniebna. Widzicie koronkę?
Tylko wygrałem.
Przeszukaj, Tidon, tego zioma.
Tak, tak to. Dobra, już go przeszukuję.
Widzicie koronkę gdzieś?
Nie, nie, nie wiem.
Tylko wygrałem. Jak chcecie, to tu macie snajper.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja biorę snajpę. Ja biorę snajpę.
Gdzie jest Skar?
Ej, no dzięki, że mi zabraliście wszystko. Dajcie mi snajpę. Dajcie mi snajpę. Daj mi snajpę, Kari.
Nic ślepy.
Hipciu, daj mi.
Ja nie mam snajpy, bocie. Nie wiem, co ty.
No ty ślepy jesteś?
To Kari ma.
Typy! Pomóżcie!
Nie wiem, ślepy.
Pomóżcie!
Jest tak. Muszę.
No ja mam 1 HP.
Boty.
Ja stakuję.
27. Płyną, płyną, płyną. Słuchajcie, 32.
Ale uciekają?
Nie płyną do niego, tylko koledze.
Ja robię pułapkę na jednego.
Dobra, to cholery.
Tu są, ej, tu są beczki.
Ja uciekam do chwili.
Tak, to są te ziomy, oni sobie pomagają, ale wy najwidoczniej nie.
Chodźcie tu, tu są beczki.
Dzięki, dzięki.
Tu, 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 tu. Tidon. Czekajcie na mnie.
No,
No ty to rozwaliłeś.
Zabuduj, zabuduj, Tidon. Down, krak, leży.
Leży.
nice.
Dobra.
Duże. Ej, macie ammo do snajpy, bo ja mam jeden. Dajcie ammo do snajpy.
Ja ci rzucam.
A ty kim się masz?
Nie.
Ej, ja mam 3 apteczki i 3 małe, jak coś.
Ja mam 16 małych. Wsiadasz?
Poczekaj na chwilę.
Czekajcie, czekajcie.
Ale downy mogli czekać na nas.
To ja też.
Jedź, jedź, jedź.
Dobra, chodź.
Jedź, bo tu jest ławica. Ja sobie wezmę jeszcze ławicę jedną. Ale chodź tu, chodź tu. Bo ja se chcę złowić.
Szybko, no. Dobra.
No jeszcze jedna ławica jest. Sierboryba, ma ktoś z was miejsce?
Ja mogę za 6 małych, jak nie weź 3 małych.
Dobra, to ja biorę. Chodź, jedź dalej. Jak będzie ławica, to się zatrzymuj już, Steven.
Oznaczcie mi strefę.
Lagi mam. Czekaj, stop, stop, stój, stój, stój.
Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Gdzie?
Tutaj, na przed tobą, przede mną, przed łódką.
O nie, teraz tak, tak.
Już złowiłem. Dawaj, Tidon. Jeden harpun.
Tutaj macie. Tutaj.
Dajcie mi ammo do emki, jak macie.
Zginął Jedźmy do
Bo ja nie mam nic, ja nie mam nic ammo do emki.
Nie.
Dajcie mi ammo do emki, jak macie jakieś trochę. Ej, Hipsie, masz ammo do emki?
Nie mam. Skąd mam mieć ammo?
O, ja biorę.
Chodźcie.
Nie mam w ogóle drewna, zbieram masę.
No to to jest arena. Struchowi się mówi.
No wiem.
Jump pad tu jest.
Launchpad, gościa.
Gdzie?
Czekajcie, ja mam snajpę.
Robimy im dojazd, czy co?
No, czekajcie, ja mam snajpę.
No, od pleców.
Poczekajcie, poczekajcie, chłopaki. Na jakim?
Ale dostałem!
Gdzie są te goście?
Tu pod nami jest jeden, a jeden jest na środku. Ma heavy sniper, Kari. Dwóch jest na środku, dwóch na środku, jeden pod nami. Dawaj, Kari, tego jednego wjedziemy. Chodź.
Jak dzik sosna?
Tu jest.
Oznaczcie mi tego z heavy snajpą.
Mam go, mam go.
Co?
Biało.
Leży, leży.
Leży.
Nice, nice, nice.
Pomóż, Kari.
Jak był tutaj jeden?
Cidon, pomóż. Cracked.
No to ile tutaj macie osób?
No Gino, no co ty tam robisz?
No chodź, co ty robisz, Cidon?
No mi się tekstury nie wczytały jeszcze.
Chłop ma 0, 1.
Leczą się tutaj dużymi, wszystkimi się leczą. Proszę. Szybko, dojedź ci.
No tutaj jest! Minus 80, minus 90.
Dobij go. Ostatni, został ostatni. Zabij się. Nice, pomóż, pomóż szybko.
Nice, chodź mnie uleczyć.
Najpierw mnie, najpierw mnie, bo ja mam mniej.
Dobra, najpierw Kariego, mi się jeszcze na tym przyjemnym tekstury nie wczytały. What the fuck?
Dobra, let's go.
No, zabiłem wszystkich trzech, więc nie wiem, czy let's go.
Ale chłopie, jednemu dałem 135. Temu co wywaliłeś.
No, jeden dostał ode mnie 120. Ja mam 3 apteczki, Kari.
Dobra, ja tutaj też mam 3.
Macie dużą? I macie ammo do emki, weźcie, bo ja mam 30 ammo do emki. Nawet nie mam na przeładowanie.
Ale wyjechałeś.
<laughs>
Na serio nie mam nawet na przeładowanie.
Ale wyjechałeś temu chłopowi.
Zostaw mi to ammo do emki.
Ale wyjechał Tidon, nie?
Na serio ja nie mam żadnego ammo do emki. Jezus Maria.
Macie dużą? Masz dużą?
Dajcie mi tego auga. Aug jest lepszy czy Skargo jest z gumą?
Auk jest lepszy.
No, jak grasz na padzie, to aut.
Jak grasz na padzie Auk, jak grasz na kompie Scar.
Dobra, nie, na kompie też jest Scar lepszy z gumą.
No, dlatego mówię, na kompie jest stary lepszy od auta.
Ale na padzie jest Auk lepszy.
Znaczy nie, na kompie też jest aug lepszy, znaczy się.
Nie, bo mi się
Kari, rzuć luncha.
chłopie.
Masz
Ale ja umiem grać
Nie, dobra,
grappler, po
z aug.
no, dobra.
pierwsze, a po drugie ja jestem od mechaniki.
Ale macie ammo, proszę, ja nawet nie mam na przeładowanie. Znaczy teraz to już mam ammo.
Kiedy no ja ci nie rzucałem tylko 800.
To chodź tu, Tidon, co ty robisz tam na
No, ale śmieszne.
Ty możesz, bo ty masz więcej ode mnie.
drugim końcu, Tidon?
Ja się jeszcze leczyłem.
Masz coś, żebym ten, czy
Co mam?
jakąś kwotę?
Mało mam. Karol, chodź tu, chodź tu, wróć tu. Zjedz rybę i weź tą wędkę, bo i tak mi przyda się wędka później.
A wyrzućcie mi to ammo tam i zaznaczcie.
Wybierz mi śmieci.
I ammo do snajpy też chcę.
Tak dobrze to nie ma, Tidon.
Tidon, bo ty nic nie robisz, Tidon, a rozmawiasz.
No, ile Kari masz fragów? Ile Kari masz fragów?
A ty ile masz, Tidon?
Ja mam dwa, a ty?
<laughs>
Nie, Tidon, nie masz dwóch.
Nie, mam dwa, mam dwa. Na serio, mam dwa.
Nie masz dwóch, ponieważ łącznie mamy 6.
Goście, goście, goście! Zginąłem, zginąłem, dzięki, dzięki.
Jesteśmy tu, no co ty chcesz?
100, 100, minus 100!
To są jakieś pumy zbamboczone.
Schodzi do ciebie, schodzi do ciebie.
Buduj, buduj, buduj. Dawaj, Tidon. Grapplera masz, uciekaj.
Ale znerfili tego grappera.
Ło, minus 100, minus 100.
Minus jeden też minus 116 dostał jak coś.
Dostał ze snajpy?
O!
Nice, Kari, nice, nice, Kari.
150! Ale tylko niebieskie mi trafiło.
Tak, jeden dostał ze snajpy, jeden dostał ze snajpy. Minus 90, minus 90.
White, white, white. Ale mają loła. To są boby.
Każdy low, każdy white, każdy white.
Leży, leży, leży.
No nice, dzięki za.
Ostatni.
Uciekł lancem, uciekł lancem.
Dajcie, zostaw mi to ammo, Kari. Nie uciekł nigdzie, a lunchem, co ty robisz?
Tu jest, nad nami.
Teraz uciekł lunchem.
Sprayujcie.
Dobra, nie chcę mi się z nim bawić.
Biorę duszek.
Tu wylądował, w tym domku. Leży.
Mogę z heavy sniper, proszę?
Stąd to sobie bierzcie już co chcecie.
Dajcie heavy sniper.
Tutaj macie Epic Tactical tam był. Jakiś legendarny.
Dobra, ja chcę.
Legendarny taktykal.
Kari.
Ale to był jakiś, nie wiem, taki lud mieli dobry, a potem jakieś boty.
No dlaczego mi się w tej grze w ogóle tekstury nie chcą wczytać?
Co jest?
Dobra, idźmy gdzieś, gdzie nie ma tekstur. Ja zobaczę, gdzie są od razu tekstury wczytane.
Ale co ty mówisz, że co, Kari? Bo to były mega boty.
Dajcie mi jeszcze.
No wiem, no dlatego mówię.
Tylko że co?
No, chłop.
Ale że co?
Chłopy mi dały na początku takiego spraya, że myślałem, że zginę.
No ale no bo spraya to każdy może ci dać.
Dzisiaj to były, myślę, że to były też trochę pady, nie? Bo tak pokazywały się.
Ale nie wiem, co te typy robiły, jak ja im dałem wszystkim, trzem dałem snajpę za 90.
A ja chłopowi dałem 150.
Typy przed nami, widzicie go na 3 40.
Ej, typ, typ.
I do
No dostał.
Kto walnął tą snajpę?
28, 28. I no gdzieś. To tak.
Macie jump pady?
Nie, nie, Kari ma chyba.
Kari, masz 3 jumpady, rzuć mi jeszcze jednego chociaż. I Tidonowi jednego.
Jezus!
Ale po co go stawiałeś?
Ale to rzuć mi jednego.
Dojście tego typa, tutaj jest sam, tutaj jest solo.
Dojedźmy go.
Dwóch jest, dwóch jest.
Dawajcie go.
Jest jeden jest tutaj. Ale dostałem spray. Leży.
Jezus.
Się leczę apteką.
Strzelają do mnie inni. Poradzisz się z nim?
Zostaw go. Jeden na tutaj. Leży, leży.
Leży?
Tak.
Drugi na HG wszedł. Idę.
Leży kolejny.
Leży. Uohoho!
Ej, legendarny star.
Ale dostał gość strach. Ja chcę strach.
Widziałeś? Ej, chłop dostał 3 głowy z tego skara ode mnie.
Ja też ode mnie dostał chyba 3,5 już.
RPG legendarny, RPG legendarny.
Ja nie mam za co, bo patrz, patrz w ogóle to.
No, ty masz Tomigana?
No. Ty, goście tam są kolejni. Chodźcie na tamtego luncha, co tam zostawiłem.
Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Ja mam, gdzie są?
Na agencji, na agencji. Ja tamtego luncha zostawiłem.
To ja idę na piechotę, wyjdźcie na luncha, bo ja już jestem bliżej od was. Widzę ich.
Tutaj, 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 tutaj. Traf tą snajpę.
Gdzie, gdzie, gdzie są?
Tu.
14.
Kari dostał. No Kari, miała być snajper, proszę.
Dead, dead.
Dostał.
16, dwa razy.
Dead.
Leży, leży, leży.
Widziałeś, Kari, co ja daję im z tego skara?
Nice. I tam są, tam.
Ej, Tidon, masz tu dwa flopery.
Czekajcie, snajpę, snajpę, mam
Dwa flopery, Tidon, tu masz. Oznaczyłem ci dwa flopery.
minus 116, minus 116, ja nie chcę.
Dead. Dead.
Nice, jeszcze tam są jeden minus.
Tidon, kolejne dwa flopery. Tidon, bierz flopery, bo my mamy po
Dobra, biorę.
Tu są kolejni, podjazd, podjazd.
4 flopery z Karim.
No a jeden.
Będziemy mieli... Ej, mamy wszyscy tak dużo floperów. Ole, ich miażdżymy!
Ale tam jeden dostał.
Kolejni?
Jeden tam gość dostał mega dużo.
Tak, na mnie dwóch, na mnie dwóch.
Wow, ej, dostałem. Kari, nie, Kari, uciekaj.
Minus 40, minus 40.
Muszę, dużą muszę se walnąć.
Plecy mamy, a nie to Kari.
Weź, Tidon, buduj, buduj, bo ja muszę se walnąć dużą. Ale ich miażdżymy, 15 kili, chłopie.
Miał ktoś kamień? Dobra, tutaj.
Dawajcie, robimy rekord.
Gdzie oni są, gdzie oni są?
Tam są, tam gdzieś uciekł.
Tam polecieli gdzieś na NE.
Nie, tam są, tam są, tam są.
O.
No, no to...
Dobra,
Tam są, tam jest jeden. Snajpę ma. Dostaję, dostaję.
Ma auga jeszcze, aug jest mocny.
Czekajcie, jak on spikuje, to ja mu daję snajpę.
Dostał i nie dostał ktoś.
No ja tak strzeliłem. Kari, nie dojeżdżaj ich, nie dojeżdżaj ich, Kari.
Czekajcie, nie pikuj, Kari. Tam jest trzech.
Kari, jesteś na nich sam.
Uciekaj lunchem.
100, 100, 100, 100, 100.
Uciekaj. Masz grappler.
Dostał Kari tam jeden minus 16, 116.
Dead, dead.
Nice.
Uleczył się już ten typek.
1 HP, 1 HP.
Minus 116, minus 126 tutaj dostał, minus 126.
Zero ma. Kari zero ma.
Nice, dostał, dostał, leży.
Jednego zabiłem.
Leży, leży kolejny.
Leży? Jeszcze kolejni do nas walą. Z farmy.
Walą, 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 walą.
Na farmie, przy domku. Ej, gdzie jest lód z jakiegoś typa?
Minus 126, 126, dojeżdżam go jumppadem.
Nie, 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 nie.
Ale on tam jest jeden! Jeden tam jest minus 126, tutaj jest dwóch tylko.
Gdzie? Gdzie wy to stawiliście?
Tutaj są dwóch i minus 126.
Dużo, dużo, dużo. Bijemy, bijemy.
Idę, chodź Kari do nas. Poszedłem do Tidona.
To.
Uciekł.
Ucieka.
Wow, wow, 1 HP, 1 HP.
Milion typa tam jest, milion typa tam jest.
Chodźcie na nich, chodźcie.
Czekajcie, tutaj mamy jump pad.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Wjeżdżam w nich, wjeżdżam w nich, tu są.
Ja nic dostał.
Ja też.
Wow, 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 dostałem, dostałem, wow.
Ja na snajpę gram, ja gram na snajpę. Dobra, jednak dojazd, jednak dojazd.
Dawaj tu.
Pomóżcie, pomóżcie.
Low, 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 low.
Dostał, dostał 100, 100, 101.
Tutaj jest dwóch.
Kari, bo ja mam jeszcze od boku. Chodź do mnie, chodź do mnie, Kari.
Jest, jest.
Ja się muszę uleczyć. Masz coś do leczenia?
Mam małe poty.
Ten z pleców dostał mocno.
Mam małe poty.
Też mam małe. Kari, nie wchodź w nich na razie.
Plecy wam robi jeden.
Dostał. Wiem, słyszę to. Kari, ich jest chyba tu trzech. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chodźmy do strefy, chodźmy do strefy.
Masz luncha, masz luncha?
Mam luncha, chodź. Tu, do mnie, do mnie, do mnie.
Dobra, dobra.
Albo chodź w tego bota, co tu jest jeden.
Tego?
Tak, bo tu jest sam gościu.
Użyli luncha, użyli luncha. Dostał, dostał jeden biały.
Sprayem dawaj.
Ja dostałem snajpa. Chodź tym lunchem.
Biało, biało dostał.
Biało, biało ma.
Tym lunchem, tym lunchem.
Biało.
Nie, nie, chodź, bo tu jest sam typo. Ja go chcę zabić. Nie, nie, po co tego luncha użyłeś?
Ja też. Idę tutaj, bo tutaj dużo osób jest.
Dałem komuś za 100 ze strefy.
Dawaj, dawaj hipcio snajpę, dawaj hipcio snajpę do niego.
Bo jak tak idę sobie.
Chodź na tych, na tych. Ile masz maców, bo ja straciłem bardzo dużo.
4, 2, 3, 6, 6, 6.
500.
Ile? Daj mi drewna, mam zero drewna. Mam 200, 200, 500 mam.
Daszek?
Nie, nie mój daszek, mam 200, 200, 500, a ty?
200, 200, 500, tak samo. Tak samo, tak samo.
Dobra. Tu, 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 tam. Jest ktoś tam? Nie ma, nie ma.
Nie ma, nie ma.
200 drzewka.
Masz harpun, czy nie?
Nie.
Ej, dawaj do tego, no. Dawaj hipcie ze snajpy.
Masz luncha, bo byśmy wykorzystali.
Tu jest gościu. Patrz, patrz, masz snajpę?
Dawajcie, double snajpy, double snajpy. Ma, Hakari, ma.
Nie mam.
Nie wiem, faktycznie.
Wykorzystamy tego luncha do strefy ratując.
Dobra, dobra, dobra. Tak, dawaj to zrób. Zrób to, staw te schody, staw te schody.
Ale strefa jest wasza, strefa jest wasza.
Stawiaj schody, szybko.
Ej, hipcio, tam jest typek, co sobie chodzi normalnie.
Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Lecą, lecą. Stawiaj, stawiaj, stawiaj!
Low, low, low!
Dead, dead, dead.
Crack, leży, leży, leży.
Klatka mi się zbagowała.
Tu, tu, tu.
Klatka mi się zbagowała.
Low, low, crack, jest jeden crack.
1 HP.
Co za debil?
Tu 1 HP, 1 HP tutaj.
Leży, leży, leży.
Dobrze, dobrze. Dobijaj. I stawiam jump pada kolejnego. Leć za mną. Masz jakiegoś jump pada?
Nie, nie mam, nie mam. Tutaj mam, ale mi się klatka baguje.
Dead, dead.
Tutaj, tutaj, dwóch, dwóch, dwóch.
Tutaj macie...
Dobiłeś?
Przyjmuję HG, przyjmuję HG. Leży, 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 HG, mam HG. Lutuję go.
Mam na sobie. Tutaj, dawaj tego wjeżdżamy.
Się leczę, się leczę.
Dead, dead.
Tutaj macie jeszcze jednego na HG.
Pomóż, pomóż. Dead, dead, dead.
Nice, nice.
Dobijam, dobij go.
Się tortuję.
Flopper, flopper, hipcie.
Gram Flopper Gaming, gram Flopper.
Powaliłem jeszcze kogoś.
Dobra, nie mogę grać Flopper, mam kierownicę.
Ej, macie trzech na dwóch. Trzy osoby tylko.
Mam HG, mam HG.
Jest bot. Leży, leży.
Jeszcze dwóch na dwóch.
Leży, leży, leży.
Ostatni. Leży!